Szanowni zebrani, spotykamy się tu dzisiaj, by świętować wspaniały jubileusz dziewięćdziesięciolecia Koła Gospodyń Wiejskich w Besku. Ta zaszczytna okoliczność stała się okazją do tego, by dziś w tym miejscu spotkali się ci, którym dane było mieć choćby niewielki udział w tej dziewięćdziesięcioletniej pisanej życiem kolejnych pokoleń historii. Jest to spotkanie wielu pokoleń członkiń Koła Gospodyń, sympatyków oraz osób mających przyjemność dawniej i dziś współpracować z Kołem Gospodyń Wiejskich. Dzisiejszą uroczystość uświetniają dostojni zaproszeni goście, których chciałbym w imieniu swoim, ale przede wszystkim w imieniu jubilatek powitać. Drogie jubilatki, szanowni państwo, dziewięćdziesiąt lat to ogrom czasu, to pokaźna karta pisana historią Beska i jego mieszkańców od tysiąc dziewięćset dwudziestego szóstego roku. To właśnie w tamtym roku z inicjatywy kilkunastu gospodyń z Beska wspieranych przez działaczki z Lwowa powołana została pierwsza w Besku organizacja społeczna kobiet Koło Gospodyń Wiejskich. A jej pierwszą przewodniczącą zostaje pani Domicela Kielar. Godny podziwu jest wysiłek i zapał ówczesnych członkiń, które przy ogromie typowych zajęć domowych i gospodarskich w prymitywnej na ówczesne czasy wsi znajdują czas na pracę społeczną, a ich główne cele to integracja środowiska kobiet wiejskich, wymiana doświadczeń oraz działalność kulturalno-oświatowa. Jak się później okaże, obszarów ich aktywnej działalności w zmieniających się w kolejnych dziesięcioleciach realiach politycznych i gospodarczych jest znacznie więcej. Poza typowymi jak nauka kroju, szycia, gotowania i haftu, zasad higieny, prowadzenia gospodarstwa domowego, członkinie angażowały się też chociażby w remont ówczesnego domu ludowego, czy też ówczesnej szkoły. Organizowały też pomoc dla biednych i osieroconych dzieci, a środki na ten cel zdobywały, wystawiając przez siebie przygotowane i odgrywane przedstawienia teatralne.
Nawet zawierucha wojenna nie przerwała ich działalności. Pomimo oczywistego zagrożenia angażowały się w pomoc dla biednych dzieci, dla żołnierzy kampanii wrześniowej i działaczy konspiracyjnych. Największy rozkwit organizacji kobiecych przypadł na okres powojenny, kiedy koła gospodyń wiejskich powstawały niemal w każdej, nawet najmniejszej miejscowości. W zniszczonym i narodowościowo odmienionym powojennym Besku koło gospodyń szeroko rozwija skrzydła. To już w dużej mierze udokumentowana na fotografii i zapisana w kronikach historii historia koła, którą za chwilę przybliży nam pani Lidia Zielonka w przygotowanej prezentacji multimedialnej. Drodzy Państwo, dziewięćdziesiąt lat to życie czterech pokoleń. Aktywność babć, matek, córek i wnuczek. W naszym przypadku mamy to wielkie szczęście, że utrzymano ciągłość istnienia koła gospodyń. Dziś nie potrzeba już organizować tak jak kiedyś przydatnych i popularnych tematycznych kursów. Funkcje te dziś przejęły kobiece tygodniki, internet, telewizja. Nie znaczy jednak, że dzisiejsze koło jest mniej aktywne. Dostosowując się do nowych realiów, koło staje się stowarzyszeniem, a co za tym idzie, staje się pełnoprawnym beneficjentem ubiegającym się o środki na wsparcie swej działalności z różnorakich programów i konkursów. I też na tym polu nasze beskowianki mogą pochwalić się licznymi sukcesami. Efektem realizowanych przez nie projektów są różnego rodzaju wydarzenia kulturalne, a nawet inwestycje w infrastrukturę wsi na co dzień służące mieszkańcom Beska. Niezmiennie koło gospodyń wiejskich chętnie uczestniczy w różnych imprezach kulturalnych, artystycznych i prezentuje własny dorobek rękodzieła ludowego. Są tam, gdzie je zapraszają, ale i tam, gdzie widzą taką potrzebę. Są pogodne, radosne, energiczne i niestrudzone. Nie oczekują zapłaty za swoją pracę, często wystarczy im proste dziękuję. Dla nas koło gospodyń jest od zawsze i nie wyobrażamy sobie, by mogło być inaczej.
dziewięćdziesiąt lat to rocznica godna nie tylko uczczenia, ale też chwili refleksji nad ogromnym wkładem pracy w upowszechnienie kultury i tradycji naszej wsi i naszej gminy. To dzięki ich działaniom kultywowane są nasze bezczańskie zwyczaje, obrzędy i tradycje. Nie przetrwa beska kultura, jeśli nie przetrwają nasze beskie zwyczaje i tradycje. Ktoś musi o nie dbać. A nikt nie robi tego lepiej od naszych pań, naszych drogich, drogich jubilatek. Wspólnie gotują, wspólnie tworzą, przeżywają to, co dzieje się w ich domach, ale też co dzieje się w naszym Besku i w naszej gminie. Ale najważniejsze, moi drodzy, są relacje, które je łączą. Przez lata zrodziło się coś więcej niż zwykła organizacja. To są mocne więzi, to są trwałe przyjaźnie, to jest wręcz rodzinna atmosfera. Co jest bogactwem naszej beskiej ziemi? Bez wątpienia to piękne wzgórza i równiny, to wijący się, przedzierający przez przełom Wisłok, to urocze pejzaże i osobliwości natury, ale ziemia beska to przede wszystkim ludzie. Ludzie dobrzy, pracowici, ciekawi i, za, i zatroskani o wygląd dzisiejszy, ale też prze-, przyszłość beskiej ziemi. Zdeterminowani w staraniach o zachowanie swej beskiej tożsamości. Drogie jubilatki, chciałbym wyrazić słowa najwyższego uznania za waszą ciągłą aktywność na rzecz naszego środowiska, za wysiłek, za poświęcony czas, za zaangażowanie w prowadzenie koła przez całe dziewięćdziesiąt lat. Dziękujemy za to wszystko, czego za waszą przyczyną doświadczają wszyscy. Ten, za ten ogromny wkład i wysiłek przyjmijcie, drogie panie, podziękowania i wyrazy uznania i chciałbym, żebyście nie ustawały w tej swojej aktywności i aby wasza działalność znajdowała równych wam naśladowców. Do podziękowań i do życzeń chciałbym, drogie panie, dołączyć okolicznościową statuetkę i ten bukiet kwiatów.
Zapraszamy Państwa do obejrzenia relacji filmowej na żywo z tego, jak wygląda na co dzień życie naszych działaczek.
Na czołową pozycję wysuwa się współpraca z orkiestrą dętą działającą przy Ochotniczej Straży Pożarnej w Besku. Aby umożliwić naszym muzykom zajmowanie czołowych lokat w przeglądach muzycznych, założyły zespół mażoretek. Zapobiegając wykluczeniu społecznemu, założymy parafialny zespół wokalny integrujący dużych i małych, chudych i grubych, udowadniając, że najbardziej liczy się to, czego nie widać.
Gminny Ośrodek Kultury w Besku działa od niedawna, ale nasze panie są jego ogromną chlubą i reprezentują nas na niemal wszystkich przeglądach baletowych. Potrafiły nawet w ramach integracji międzypokoleniowej zarazić bakcylem baletowym kilku młodszych panów.
Zawsze gotowe z pomocą nasze panie nie pozostały obojętne wobec wiadomości, że rolnik szuka żony. Dwie z nich przeszły wszystkie etapy eliminacji i dzisiaj właśnie udają się do gospodarstwa Iżowscy. Właśnie żona pana Iżowskiego wyjechała na trzytygodniowy turnus odnowy biologicznej w spa do Arłamowa. Rolnik szuka żony. Kiedy nasze drogie panie usłyszały, usłyszały, że nasi piłkarze z Przełomu Besko zagrożeni są spadkiem z czwartej ligi, postanowiły założyć zespół cheerleaderek, żeby zagrzewać naszych chłopaków do walki, dopingować i prowadzić do zwycięstwa.